Dzień dobry, witam w kolejnym dniu wyzwania. Dziś chciałabym omówić kwestie dotyczące tego, dlaczego jest trudno wyjść z nałogu, dlaczego trudno jest, nie jest łatwo to tak po prostu rzucić, chociaż tak naprawdę wejście w abstynencję to jest kwestia decyzji i aktu woli. Utrzymanie jej nie zawsze jest proste. I to właśnie o tym jest ten film. Dlaczego to jest trudne? Dlaczego nie mówimy tutaj o rzuceniu landrynek. Okay? Na ten objaw, jakim jest uzależnienie czy współuzależnienie, składa się mnóstwo składowych, które potrzebujemy zrozumieć, które potrzebujemy zauważyć i które musimy uznać jako składowe przyczyny, aby móc z tym pracować. I teraz to są bardzo często głębokie przyczyny, które pochodzą z dzieciństwa. Ja sobie tu zapisałam parę haseł, natomiast ja o tym już mówiłam wcześniej. Mamy tutaj taką rzecz jak podświadomość. O tym już mówiłam i na pewno jeszcze nagram jeden jakiś film w wyzwaniu, jak funkcjonuje podświadomość. Jeszcze raz. Więc mamy tu do czynienia z podświadomością, która determinuje naprawdę całe nasze życie i która jest zakodowana, zapisana w okresie dziecięcym i też w okresie prenatalnym. Mamy tu kolejną składową, jaką są różnego rodzaju programy rodowe. I mówiąc prościej trochę, po prostu przekonania, chociaż jedno i drugie nie jest tożsame, ale przekonania, jakie mamy przekazywane od naszych rodziców, dziadków i jeszcze od pradziadków, no bo pradziadkowie i prapradziadkowie przekazali to naszym dziadkom, a nasi dziadkowie swoim dzieciom, a ich dzieci nam, tak? Także mamy tu przekonania, które potem w takiej dalekiej linii mówimy o tym jak programy rodowe.
To jest model też wychowania, model, wzorzec, tak, matryca. Ja tutaj nie będę każdej rzeczy definiować, tylko pokazuję Wam ogólny obraz tego, z czym mamy do czynienia, jeżeli chodzi o mechanizmy uzależnień i współuzależnień, więc <clears throat> teksty pod tytułem po prostu przestań pić, przestań pić i będzie wszystko w porządku są o kant dupy rozbić po prostu, bo to nie o to chodzi. I myślę sobie, że tylko ludzie, którzy w taki sposób do tego podeszli i to mogą powiedzieć o tym, jakiego rodzaju trudności, czy kłopoty, czy pewnego rodzaju też piekło w umyśle i w głowie mają, czy mieli, jeśli tylko faktycznie odstąpili od używek. I co się działo, nie pracując z tym wszystkim, co się pojawiało w umyśle, w sercu, w emocjach <clears throat> i w ciele. Zwykłe zaprzestanie przyjmowania używki albo zaprzestanie danej czynności nie rozwiązuje problemu. Problem mamy tutaj, ok, a rozwiązanie problemu jest zawsze w innym miejscu. I my się bardzo często skupiamy tylko na problemie, zamiast skupić się na rozwiązaniu. Ale żeby skupić się na rozwiązaniu danego problemu, to trzeba po prostu jeszcze iść dalej za przyczynę tego problemu, ok? Czyli zobaczyć przyczynę tego problemu. Także to są takie trzy kroki milowe, którym należy się przyjrzeć i spojrzeć. I ja niejednokrotnie w swojej pracy słyszałam komunikaty ze strony osób, że oni nie chcą pochylać się nad swoim dzieciństwem, bo przecież oni zaczęli pić w wieku 25 lat. No to jest piękny mechanizm wyparcia i ochrony poprzez ich ego i podświadomość tego, żeby nie tykać tego, co tam się zadziało, bo wtedy zadzieje się coś, co będzie nieznane dla ego, czyli może się zadzieć całkiem inny scenariusz. I to tak naprawdę o to chodzi, tak? Gdy mówimy, że my nie chcemy cofać się do przeszłości. Nie chodzi o to, żeby cały czas siedzieć w tej piwnicy, tak? Cały czas siedzieć w dzieciństwie, ale zrozumienie tego, co takiego się zadziało w dzieciństwie, jak na przykład pochylenie się nad moimi niezaspokojonymi potrzebami emocjonalnymi z dzieciństwa i zobaczenie, o co tam chodziło i co nie zostało mi dane, a co powinnam teraz sobie dać, czy powinienem sobie dać teraz jako osoba dorosła, to jest prawidłowy sposób pracy ze sobą, pracy w psychoterapii. <clears throat> A często ludziom się wydaje, że oni zostaną z tak zwanym kukułczym jajem albo nie wiem, z gorącym ziemniakiem w ręku, jak wejdą tam do tej przeszłości, rozgrzebią to i zostaną właśnie z tym, z czym zostali jako dzieci. Bo jako dzieci właśnie, gdy my doświadczamy tych traum, mikrotraum, różnych dysfunkcji, my wtedy jesteśmy pozostawieni sami sobie. I tak się tworzy przekonanie, okay, że nikt ze mną nie porozmawiał, nikt o mnie nie zadbał, nikt nie pomógł mi wtedy. I w taki sposób tworzy się przekonanie totalnie nieświadomie, że ja nie mogę znowu narażać swojej wrażliwości na zranienie, bo znowu nie zostanę ochroniony, ochroniona, zaopiekowany, zaopiekowana. I to przekonanie jest błędne i ono też chroni właśnie takie osoby, które mówią: ja nie chcę wchodzić w dzieciństwo, bo to na pewno nie ma nic wspólnego z moim dzieciństwem, to co się dzieje teraz. To się buduje na bazie właśnie tego przekonania z dzieciństwa, gdzie wtedy nikt nas nie wsparł. I my, bo podświadomość nie zna czasu. I my tak sobie myślimy na poziomie nieświadomym, że doświadczymy znowu tego samego trudnego doświadczenia, jakiego doświadczyliśmy jako dzieci, chociaż już nawet tego nie pamiętamy. Dlatego bronimy tego, żeby nie tykać dzieciństwa. Natomiast tam jest odpowiedź na nasze pytania z tego, dlaczego nie działa dzisiaj ta dana część naszego życia, jaka teraz właśnie szwankuje. Więc mamy tutaj model wychowania, mamy tu programowanie, które zaczyna się już tam, nie wiem, w brzuchu mamy albo i wcześniej nawet. Mamy podświadomość, która właśnie jest programowana. Matrycę, tak? Czyli to, że tam ci opiekunowie nasi, tata, mama, no albo często, albo jakieś inne osoby, tak? Te najważniejsze, są, tak jak mówię, dosłownie matrycą. Weźcie sobie, wyobraźcie, jak w mennicy wygląda matryca, tak? Matryca ma na celu odbijać prawidłowo te monety i te monety, tak? I teraz jeżeli matryca jest uszkodzona, to matryca będzie produkowała uszkodzone monety. Z monetą nie jest nic złego, ona po prostu jest taka jak matryca, tak? I nasz wzorzec rodzinny właśnie tak wygląda. Jeżeli mama ma przekonania na temat mężczyzn, że są niebezpieczni i zagrażający, no to po prostu chcąc nie chcąc ona sprzeda je swoim dzieciom. Jak to są córki, to są córki, jak to są synowie, no to tam różne rzeczy się dziwne i ciekawe dzieją potem. I jak ojciec ma matrycę mamy, tak, że mama była zagrażająca jego, no to on pomimo tego, że wejdzie w relację, związek i stworzy jakiś tam związek i potem dziecko, to i tak on będzie miał przekonanie, że kobiety są niebezpieczne, zagrażające, tak, kastrujące. I jeżeli na poziomie nieświadomym mamy takie przekonania, a często one się kształtują na poziomie nieświadomym, my nie wiemy tego, potem dopiero pod wpływem procesu psychoterapii to się zmienia, czy procesu w ogóle rozwoju i samoświadomości, no to taki tata przekaże dziecku takie przekonanie. Po prostu. To się nie dzieje tak, że my decydujemy, co my chcemy przekazać naszym dzieciom, a co nie. To nasze ego sobie wymyśla, że to chce przekazać dziecku, a to nie. A prawda jest taka, że przekazujemy cały nasz posag nieświadomy naszym dzieciom, jeżeli nie mamy tego uświadomionego. No i teraz dlatego często zdarzają się takie sytuacje, że załóżmy jedno pokolenie dziadków, czy tam pradziadków i ktoś pił tam w rodzinie, ok? Potem znajdują się nawzajem dwójka dzieci z rodzin alkoholowych, czy tam z innych rodzin, tam gdzie była dysfunkcja. I oni nie używają, bo są za bardzo straumatyzowani i sobie zawarli takie umowy sami ze sobą, że oni nie będą używać, ok? Ale jeżeli oni nie odbyli procesu rozwojowego, psychoterapeutycznego, to oni się dobierają w parę. Dwójka straumatyzowanych ludzi z domów alkoholowych, którzy są niepijący, ok, ale nie podejmowali terapii. No i potem tworzą rodzinę, tworzą dzieci i na przykład dzieci się uzależniają, ok? Od gier, od papierosów, niekoniecznie to musi być alkohol czy narkotyki, tak? To mogą być różne inne holizmy. No i oni są zdziwieni, bo mówią, że my jesteśmy właśnie z domów alkoholowych i my w ogóle żadnego alkoholu nie, nic, nie? No ale pytanie się pojawia, czy ci ludzie jakoś nad sobą pracowali, czy przepracowali swoje traumy z dzieciństwa. No nie, no po co? No przecież my nie pijemy, no to nie ma problemu. No niestety tak to nie działa. Dzieci przyjmują nasz posag, nieważne czy on jest dobry czy zły, jeżeli my go nie chcemy przyjąć w pełni. I to się tyczy traum i też się tyczy zasobów. Więc Praca ze sobą, praca w psychoterapii, praca rozwojowa, bez względu na to, czy no, gdy jesteśmy uzależnieni, no to niejako mamy przymus taki jest, tak, że wiemy, że czas zrobić w pewnym momencie coś ze sobą. Natomiast praca w obszarze DDA, DDD i współuzależnienia już nie jest taka jawna, tak? I taka do końca dla osoby z tym, z takimi dysfunkcjami zrozumiała, no bo taka osoba jest często w roli ofiary i ona uważa, że generalnie to wszystko jest wina innych i to nie jest jej problem, ani jej wina, że ona jest na przykład z takiej rodziny. Ja mocno teraz upraszczam, tak? I mówi, skoro ja nie mam problemu z używkami, no to ja nie mam się czym zajmować, tak? Także wzięcie odpowiedzialności i zrozumienie <clears throat> tego, że też miałem, czy miałam trudne doświadczenia w domu rodzinnym i teraz jestem duży i duża i moją odpowiedzialnością jest to, żeby zadbać o siebie i na przykład zaprowadzić siebie na terapię, wyjść z roli ofiary, wreszcie wziąć odpowiedzialność za to, że jak kreuję własne życie, a nie zwalać winę na innych, bo też często to robimy, robimy to nieświadomie, będąc w roli ofiary. No to tutaj nigdy nie wyjdziemy z tego błędnego koła. A zrozumienie tego, jak działa właśnie podświadomość, jak działają programy rodowe, jak działa matryca, jak działa nasz model, to jest prawidłowy kierunek do zobaczenia przyczyny i wyjścia z roli aktora, stanięcie obok i zobaczenie tego jako rolę, jako obserwator i zobaczenie, co tu się w ogóle odpierdziela na tym planie. Wtedy dopiero nabieramy dystansu. Ale musimy poznać te mechanizmy, tak? To, że jesteśmy programowani od dziecka, to, że nasza podświadomość determinuje całe nasze życie. To, że są przekazy podprogowe, tak? To, że mamy model i wzorzec z domu i jeżeli model i wzorzec z domu jest taki, że rodzice się nienawidzili, chociaż i byli ze względu na siebie, ze sobą ze względu na dzieci, co jest po prostu najgorszym, co można zrobić dzieciom, to my możemy sobie myśleć, że ja teraz będę miała cudownego męża czy cudowną żonę, ja będę robiła inaczej jak rodzice, a potem kończy się tak, że jesteśmy w związku dokładnie takim samym jak nasi rodzice. Dlatego, że na to patrzyliśmy jako dzieci, a nie na szczęśliwe związki.
Dopiero przepracowanie, zrozumienie tych wszystkich mechanizmów, jak to działa i o co chodzi, jest drogą faktycznie do tego szczęśliwego czy fajnego związku. Ale nie da się tego mieć, odwracając jednocześnie wzrok od tego, jak wyglądało, nie wiem, małżeństwo moich dziadków, rodziców, tak? I odwracając wzrok od tego, co było trudnego w moim życiu i moim dzieciństwie. I zobaczenie tego, to jest pierwszy krok, to jest taka poszerzanie świadomości, to jest psychoedukacja. To może trwać długi czas. Nie chodzi o to, że ja teraz chcę straszyć, czy tam jakoś was, nie wiem, tutaj nastawiać na nie wiadomo jaką pracę, ale czasami, żeby coś nam zaklikało, to potrzeba czasu i powtarzania. To jest jak z nauką języka. Jeżeli uczymy się języka obcego, no to musimy pewnych słówek się nauczyć i pewnych zasad. I trzeba to powtarzać i powtarzać, no i jeszcze trzeba ćwiczyć ten język najlepiej na żywo, tak, rozmawiając. Tak samo jest z rozumieniem pewnych mechanizmów związanych z psychoterapią, w ogóle z psychologią, z tym, jak działa nasz umysł, jak działa podświadomość, bo nie przeskoczymy pewnych rzeczy. To tak jakbyśmy chcieli iść na uniwersytet, nie mając zaliczonego przedszkola, no, czy tam, nie wiem, zerówki, okej? A my bardzo często, bardzo często próbujemy robić coś takiego, znaczy może nie my, tylko nasze ego, okej? Czyli ta część nasza, która myśli, że już wszystkie rozumy pozjadała, a tak naprawdę chroni siebie. To też nie jest złe. To tutaj ja jestem daleka od wchodzenia tutaj w kategorię tak, dobre, złe, tylko mówienia, że no tak to po prostu działa, tak jesteśmy skonstruowani i zrozumienie naszej konstrukcji to jest kierunek do wolności. I też to jest trochę jak, mówi się coś takiego, że jak to było, że czwarta władza to media. Media, czyli ta władza, która rządzi informacją. I im więcej my mamy informacji na nasz temat, to mamy większą władzę. Natomiast informacja to nie jest tylko wiedza, co my przeczytamy w mądrych książkach, ale to jest też zrozumienie siebie, jak funkcjonujemy. A żeby zrozumieć siebie, jak funkcjonujemy, to też oprócz wiedzy i informacji potrzebujemy siebie poznać i doświadczać.
I z tym tutaj Was zostawiam. Mam nadzieję, że to było inspirujące. Jeżeli coś jest niejasne, zostaw komentarz, zostaw pytanie, udostępnij. Jeżeli Ci się to podobało, udostępnij komuś, komu uważasz, że warto by było, żeby ta osoba posłuchała tego nagrania. I do zobaczenia w kolejnym dniu wyzwania.